Ta reklama jest skierowana właśnie do ciebie, do nikogo innego, tylko do ciebie. Po obejrzeniu tej reklamy nawet nie będziesz się zastanawiał, tylko od razu zamówisz nasz produkt. Dzwoniąc teraz możesz liczyć na zniżkę. Czy wiesz, co jest tajemnicą jego sukcesu? On nigdy nie osiągnąłby niczego bez dobrych cegieł. Czy wiesz, że Egipcjanie do budowy piramid nie używali w ogóle żadnej zaprawy? Wystarczyły im dobre cegły, takie jak nasze. Oto i nasz cudowny produkt najwyższej jakości cegły, posiadające certyfikat Jacka Norrisa. To znaczy, że nawet on nie jest w stanie zniszczyć ich z kopnięcia z półobrotu. Są odporne na zginanie, łamanie, rozciąganie, kruszenie, zmiany temperatury, wietrzenie, wilgoć i trzęsienia ziemi. Długość gwarancji niezawodności wynosi milion dwieście tysięcy osiemset siedemdziesiąt dwa lata. Jeśli przed końcem gwarancji ulegną one zniszczeniu bez winy użytkownika, zwracamy całą kwotę i płacimy za budowę nowego budynku w oparciu o nasze materiały budowlane. Jestem naprawdę zadowolony z tego, że do budowy swojego domu użyłem cegieł Mocny Murzyn. Ja mieszkam w tym domu już dziesięć lat i do tej pory zwaliło się na niego drzewo, rozbił się o niego samochód ciężarowy, przeżył trzęsienie ziemi, walnięcie meteorytów w ścianę oraz potop, a budynek wciąż stoi i nie ma nawet jednej rysy. Te cegły to gwarancja nieziemskiej jakości. W swoim życiu zbudowałem aż trzy domy. Pierwszy zrobiłem z pomocą jakichś tandetnych tureckich cegieł. Po roku ściany zaczęły pękać i pękały tak długo, aż cały dom zawalił się. Drugi dom zbudowałem na solidniejszych, ale, jak się okazało, wciąż niedoskonałych cegłach. Zbudowałem ten dom na wilgotnym terenie, co było błędem, bo po pięciu latach w cegły wdał się grzyb i dom po prostu się rozleciał przy mocniejszym podmuchu wiatru. Ostatni dom zbudowałem piętnaście lat temu z cegieł Mocny Murzyn i do tej pory dom stoi, aż miło popatrzeć.
Nie wiem, co bym zrobił bez cegieł Mocny Murzyn. Zależało mi na budowie dużego, solidnego i trwałego, ale taniego domu. Dzięki cegłom Mocny Murzyn mogłem zbudować dom dla mnie, mojej żony, dwanaściorga dzieci, moich rodziców i rodziców mojej żony, a także jej dziadków, trzech wujków i dwóch cioci. Nie musiałem nawet zaciągać kredytu w banku. Budowa tego domu w oparciu o te niesamowite cegły to najlepsza inwestycja w moim życiu.
Jestem właścicielem wielkiej firmy budowlanej. Wszystkie te budynki za moimi plecami zostały zbudowane przez moją firmę z cegieł Mocny Murzyn. Zanim odkryłem te cudowne cegły, korzystałem z materiałów innej firmy, jednak nie dawały one takiej wytrzymałości i zazwyczaj biurowce zbudowane z nich już po kilku latach groziły zawaleniem. Oczywiście cegły Mocny Murzyn są tak solidne, że żaden budynek zbudowany z nich nie ma absolutnie żadnych wad. Moja firma zarabia kokosy, a nasi klienci są zadowoleni. To wszystko dzięki cegłom Mocny Murzyn.
Potwierdzam, iż biały dom został zbudowany właśnie z cegieł Mocny Murzyn. Jeśli chcesz mieć dom taki jak ten, nie zastanawiaj się, kup cegły Mocny Murzyn i już dziś zacznij budowę. Chyba że wolisz mieszkać w takim domu, który, jak zresztą widać, nie został zbudowany z cegieł Mocny Murzyn. Uwaga, wielka promocja, jeśli zamówisz co najmniej dziesięć ton cegieł Mocny Murzyn, dwie tony cementu Solidny Turek dostaniesz gratis. A jak sami Państwo zobaczyli, naprawdę warto dokonać takiego zakupu. Niech Mocny Murzyn będzie z Tobą.